Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. G K S Katowice zremisował z G K S-em Bełchatów dwa do dwóch. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Kamila Kieresia.
Witam wszystkich. Przede wszystkim y, mógłbym zacząć tą konferencję od y, tłumaczenia y, gry swojego zespołu tym, że przed meczem Kirowski doznał kontuzji, że rozchorował się Renusz, że w tygodniu Szymon Sabala miał y, kłopoty żołądkowe, że ta kadra nie była tak optymalnie, powiedzmy, przygotowana do tego spotkania, ale ja na to spojrzę troszkę inaczej. Z końcem sezonu gdzieś nad oceną mojej pracy pojawiły się jakieś tam czarne chmury, tak? Wystartowaliśmy do sezonu cztery punkty, duże niezadowolenie po meczu z Chojniczanką, myślę, że zaczęło się troszkę błyskać, ale po takiej grze jak dzisiaj w Katowicach myślę, że powinno troszkę zagrzmieć. Na pewno zespół w tych trzech spotkaniach, gra zespołu, co prawda zdobyliśmy pięć punktów, ale w żaden, w żaden sposób jako trener nie mam argumentów do tego, żeby bronić swojej pracy. Uważam, że w tych trzech spotkaniach te pięć punktów to jest mało, zespół stać na dużo więcej i generalnie gramy słabo. Pojawił się dzisiaj dobry fragment gry w pierwszej połowie, kiedy odrobiliśmy stratę z wyniku zero jeden na dwa jeden, ale grę po przerwie zespołu nazwę skandalem. Jedna, jedyna akcja po przerwie, gdzie wyszliśmy z kontrą, gdzie mieliśmy grać tak po przerwie, przy dobrych podaniach mogliśmy gdzieś tam się pokusić o, przy dobrej decyzji Mateusza Maka, o bramkę na trzy jeden, a później nas na boisku nie było. Nie byliśmy w stanie wymienić dwóch, trzech podań. Jeżeli chodzi o... Mam duże pretensje do zawodników o tą połówkę. Zawodnicy sobie muszą zdawać sprawę z tego, że grać w piłkę, sobie można grać w piłkę, ale grać o cele, o prawdziwe cele czy awans, to potrzeba mężczyzn na boisku, a po przerwie nam tego zabrakło. Także myślę, że musimy tutaj usiąść, zastanowić się, bo co prawda mamy te trzydzieści siedem punktów, jesteśmy w czołówce, liczymy się w walce o awans, ale tak grać nie można.
Dziękuję bardzo. Trener G K S-u Katowice, pan Kazimierz Żółtek.
Witam wszystkich. Przede wszystkim tak, no powiem, że wydawałoby się przed meczem to, co najtrudniejsze zrobiliśmy, strzeliliśmy bramkę, o którą nam było ciężko i, i udało nam się to zrobić. I mogłoby się wtedy wydawać, że, że to naj, najcięższe zadanie mamy za sobą. Niestety tak naprawdę zaczęliśmy grać e, tak, jak powinniśmy grać po drugiej bramce. Wtedy udało nam się mm, rzeczywiście zdominować Bełchatów, stwarzaliśmy sobie sytuację. Brakowało czasami precyzji, czasami gdzieś tam może trochę szczęścia i skuteczności.
Na pewno mamy niedosyt, bo e, jeśli G K S Bełchatów niezadowolony jest z pięciu punktów, to po trzech kolejkach to trudno, żebyśmy my byli zadowoleni z jednego. Na pewno to, to nas boli, ale czasami są takie chwile, kiedy właśnie jakiś moment w meczu decyduje o tym, że jest jakaś iskierka i, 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 i to zapali się w następnych meczach. Wierzę w to głęboko, że, że tak będzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zachęcam do zadawania pytań.
Ja mam do trenera Moskala pytanie. Jaki jest sens wprowadzania Michała Zielińskiego na boisko? Od paru spotkań ten człowiek nic nie wnosi do drużyny. Nie lepiej jest wpuścić młodego Szołtysa?
Ja jestem trenerem, ja biorę za to odpowiedzialność, ja mam tych chłopców na co dzień na treningu, ja widzę, jak oni się prezentują i ym, trzeba wziąć pod uwagę wszystkie aspekty. Uważam, że na, e, dla Pawła Szołtysa jeszcze przyjdzie czas. Jest to na pewno zawodnik bardzo utalentowany, ale mm, no jeszcze, jeszcze musi poczekać.
Dalszych pytań nie widzę, także na zakończenie chciałbym tylko dodać, że dzisiejsze spotkanie oglądało cztery tysiące widzów. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Dziękuję.